Stop in my mind.
To już się więcej nie powtórzy.
O, o, ale się wyspałem,
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
W dzisiejszych czasach na nikim
trzeba iść się odlać i umyć nad
Kiedyś
nie można
wodą.
takie sprawy załatwiało się inaczej.
polegać.
Zobaczymy, co dziś mnie czeka, mam nadzieję, że nie spotkam wrzoda.
Od razu wiedziałem.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
A, już widzę to wodne oczko, dobrze, że mam blisko od chaty.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Nie chce mi się dużo łazić. Ale zanim tam pójdę, odleję się za jego chatą. A ten gościu to Grawo, miejscowy świr, zawsze staram się go ignorować.
To się już więcej nie powtórzy. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Och tak. Ale ulga. Teraz spacerkiem nad wodę.
Nie chciałbym być.
Lepiej się do tego nie
Czekaj,
Nie chciałbym.
mieszać.
lepiej się w nic nie pakować.
Dobrze, że nikt nie zajmuje mojego ulubionego miejsca do mycia.
Czekaj.
Może Grawo, ten idiota, do mnie nie zagada?
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co? Lepiej o czymś innym.
Pewnie masz rację.
Och, jaka przyjemna woda. Ani nie za zimna, ani nie za ciepła, idealna.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Od razu wiedziałem, że...
Pora na śniadanie.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Widzę patelnię. Wszamam coś dobrego i muszę lecieć do roboty.
Nie pogadajmy lepiej o czymś innym.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
Czekaj.
Dziś w menu mięso ze ścierwojada w sosie lebezio.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jeśli myślisz, że... Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
No to idę. Trzeba wreszcie dotrzeć do tej pracy.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Snaf pewnie się wkurza, bo się spóźniam. Ten gość naprawia chatę po ostatniej burzy. Tam stoi chata wrzoda, śmiecia. Ten kretyn z pewnością mnie nie zauważy, ponieważ mam na sobie pelerynę niewidkę dla wrzoda, dla reszty ludzi ona jest przeźroczysta i widzą mnie normalnie buchachach. Witaj szefie Snafie, już jestem. Sorki za spóźnienie, masz dla mnie jakieś zadanie? Bezio ty debilu, czy chociaż raz nie możesz być w robocie na czas? Zresztą mniejsza. Jak wiesz, po dzisiejszych walkach odbędzie się impreza. Masz zabić trzy ścierwojady i przynieść mi ich mięso oraz zebrać pięć grzybków halucynków, to jest pieczarek dla świrów z sekty. Nie pytaj po co, ja tylko realizuję zamówienia. Dobra, dobra szefuniu, zrobi się, a jaką dostanę nagrodę za wykonanie tej misji z narażeniem życia? Liczę na coś ciekawego, buchacha, co będzie tego warte.
Sprawię, że wrzód nie będzie cię już nękał. Hurra, a hurra, a hurra, a hurra, a hurra, a.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
No to do chaty po mój niezwykle zaawansowany technologicznie osprzęt do
Pewnie masz rację.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
polowania. Potem wyjdę południową bramą, tam są ścierwojady i grzyby.
Nigdy się nie nauczą.
Nie powinieneś wierzyć.
Musisz uważać.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Ludzie zawsze gadają.
Ale te ciuchy dają powera.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Czuję niezwykły przypływ mocy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Żaden ścierwojad nie ma ze mną szans.
Ludzie zawsze gadają.
Teraz do Snafa ze zdobyczą, ciekawe, jak on chce pomóc mi z wrzodem? Proszę bardzo, oto mięso i grzyby. Dobra robota, Bezio. Sprawiłeś się lepiej niż świetnie. Brawo. Teraz pora na obiecaną nagrodę.
Dobra, dobra!
Facet ma dość!
Lepiej się w nic nie pakować.
Może?
Wow. Nie spodziewałem się aż takiej nagrody. Myślałem, że go stąd wywiozą, albo coś, dzięki szefie.
Nie powinni wiedzieć.
Teraz przebiorę się w strój na trening i biegiem na arenę, ponieważ zaraz po treningu walczę o mistrzostwo z Karimem.
Sprawy załatwiało się
Zawsze gadają.
Mam już swój super sprzęt. Najpierw zaszpanuję nim na treningu, bo wiem, że inni będą go oglądać. Karim nie będzie miał szans ze mną. Uhahaha. Wziu, wziu, wziu. Czuję się jak rycerz Jedi, ale jestem lepszy, nie podskoczy mi nawet Achilles, a jak spróbuję, to jebnę mu w piętę i się chłopak zesra. Patrzcie, jakiego mamy miecza. Pora walczyć. Nie masz szans.
Ból to tylko kwestia siły woli.
I ty poczujesz go najmocniej. Rak. Mały falstarcik, sorki.
Bójka!
Teraz patrz. I pocąg.
Dobrze!
Tak się napalałeś, chłopczyku, jestem mistrzem, nikt nie da mi rady.
Zwycięzca bez dwóch zdań.
Impreza na cześć Bezia.
강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 정숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 옷.
Ech. Koniec zabawy. Dzięki koledzy. Idę spać. H M M M Diego, widzę, że na mnie czekałeś. I przygotowałeś wszystko. Super.